Żyjemy sobie codziennie z naszymi pieskami, rano jemy śniadanko, potem niektórzy idą do pracy, niektórzy zajmują się własnymi projektami. I przychodzi tutaj szereg kolektywów, które się zajmują różnego rodzaju działalnością, od szeroko pojętej ekologii przez kulturę, przychodzą też malarze, rzeźbiarze, różnego rodzaju artyści, dużo przedsięwzięć muzycznych się dzieje, także no, cała masa różnych rzeczy. To jest taki jakiś sposób na życie, który sobie wybraliśmy. Myjemy się w miseczce, <laughs> nie wiem, no nie mamy prądu, więc sobie każdy tam radzi. Na koncertach używamy generatora prądu, który wypożyczamy zazwyczaj. No, a na co dzień, no coś pięknego, centrum miasta i ja sobie mogę zjeść sałatę, którą sobie wyhodowałam ze swoją przyczepą i razem z jajeczkiem od naszych kurek, które tutaj sobie biegają. Także, no, sielanka.
Układy tutaj z właścicielami terenu nigdy nie były napięte, zawsze się jakoś tam mniej czy więcej kontaktowaliśmy, ale od momentu pojawiania się tego zagrożenia, właśnie tej informacji o wyprowadzce, po prostu państwo raczej przestali się z nami kontaktować, albo deweloper, to jest chyba podwykonawca dewelopera Gant.
To jest jaki deweloper?
Zawsze kontaktowaliśmy się w tej sprawie z firmą Gant.
Mhm.
Zaczęli nas zbywać i nie podawali dokładnych żadnych terminów, chociaż staraliśmy się z nimi w tej sprawie skontaktować. I teraz słyszymy od kierownika budowy, że mamy właśnie ten tydzień czasu pozostały tutaj. Tak naprawdę bardzo ciężko nam będzie, ponieważ jesteśmy w trakcie pisania projektu, który możemy złożyć w mieście, ponieważ istniejemy jako stowarzyszenie, moglibyśmy poprosić być może o kawałek gruntu na prowadzenie naszej działalności, bo zaczęliśmy się niedawno przekształcać w coś w rodzaju ekowioski nawet. Niestety projekt nie jest jeszcze ukończony i obawiam się, że jeżeli zostaniemy stąd usunięci, będziemy musieli znaleźć po prostu jakiś kolejny kawałek zapuszczonej, nieużytkowanej przez nikogo ziemi, która po prostu niszczeje i dalej tam od podstaw budować tą naszą działalność.
Mhm. A ta umowa była ustna z deweloperem, tak?
Tak, umowa była ustna. Był pan odpowiedzialny za tą część terenu, do którego dzwoniliśmy. Nawet kiedyś były przesłanki, że on mógłby załatwić nam stały prąd, ponieważ korzystamy z agregatu. Ale potem wszystko nagle widać, umowa przestała zobowiązywać.
Skąd?
Decyzja wydana na wyburzenie już się dawno uprawomocniła, można było wejść wcześniej, tylko to się zwlekało z innych przyczyn. Kogo reprezentuje, kto jest właścicielem tej działki? Firma Gant. I ona tu, to jest teren prywatny i ona tu będzie stawiała apartamentowiec. Jesteśmy wykonawcą, firma Metal Trans. Gant udostępnił nam teren, było dzisiaj przekazanie terenu. W tej chwili my tu jesteśmy gospodarzami na tym terenie należącym do Ganta.
Rozumiem, że Gant wydał pozwolenie, żeby tu na ten teren dzisiaj wejść.
Tak jest.
Nie ma żadnej opcji, tak? Postawimy pod ścianą i w ciągu dwóch godzin się wyniesie.
Proszę pana, ale nie, myli pan jedną rzecz, proszę pana, to nie jest sytuacja.
I to jest jedyna propozycja.
Nie udzielam informacji, po prostu proszę do zarządu.
Ale podobno była jakaś umowa ustna z squattersami tutaj na temat tego, że mogą.
Proszę panią, proszę naprawdę z pytaniami się zwrócić do zarządu.
Dzień dobry.
Proszę państwa, przykro mi, nie udzielam żadnych wyjaśnień.
Radio Wrocław. Ale proszę tylko powiedzieć, czy ludzie tutaj mogą zostać, czy co ustaliliście Państwo?
Nie, dziękuję. Panią, proszę naprawdę do zarządu.
Dogadaliście się?
Myślę, że tak.
W sprawie tymczasowego pobytu i tymczasowej drogi, tak?
Podobno to jest teren zalewowy.
Zgodnie z orzeczeniem odpowiednich instytucji, tak jest to teren zalewowy. Występuje tu również powódź.
To dlaczego tu jest budowa prowadzona?
Bo teren zalewowy, na którym występują powodzie, nie ma zakazu budowy, proszę pana.